Uwaga, mój ukochany synu! Czy kiedykolwiek czułeś się zagubiony, samotny lub bez nadziei? Czy przeżywałeś momenty, gdy wydawało się, że wszystko wokół się rozpada? Jeśli tak, chcę, abyś wiedział, że Bóg ma dziś dla ciebie potężne przesłanie błogosławieństwa. Nie ignoruj tej szansy. Poświęć tylko 10 minut swojego dnia, aby wysłuchać, co On ma do powiedzenia. Wyobraź sobie, że znajdujesz pokój, wskazówki i siłę w obliczu życiowych wyzwań. Bóg rozumie Twoje bóle i ma rozwiązanie dla Twoich trosk. Otwórz swoje serce i wysłuchaj przesłania, które może odmienić Twoje życie. Zasługujesz na to błogosławieństwo. Synu, przychodzę tu, aby powiedzieć Ci coś bardzo ważnego. Bóg kazał mi powiedzieć, że dziś wieczorem wydarzy się coś niewytłumaczalnego i nadzwyczajnego z Tobą w ciągu zaledwie 5 godzin. Już zaczniesz to odczuwać. Bóg bardzo prosi, abyś to usłyszał. Nie możesz ignorować Boga. Nie możesz zignorować tego przesłania, aby później nie żałować. Jest to bardzo ważne, wydarzy się dziś za mniej niż 5 godzin. Synu, proszę, nie mów o tym nikomu, zachowaj to w tajemnicy, a na końcu będę się z Tobą modlił o spełnienie wszystkich błogosławieństw, które mają się wydarzyć w Twoim życiu. Dlatego, mój synu, błagam, nie ignoruj, jest ważne, abyś za każdym razem, gdy usłyszysz słowo Jezusa Chrystusa, odbierz słowo, które czujesz, że jest skierowane do Ciebie, szybko. Synu, napisz w komentarzu, przyjmuję, aby łaska już zaczęła być częścią Twojego życia. Synowie i córki, to przesłanie jest dla Was. Dzisiejsze przesłanie to potężne objawienie, które Bóg włożył w moje serce, aby podzielić się nim specjalnie z Waszym życiem. Dlatego przygotuj swoje serce, bo to coś wielkiego, mądrość naszego pokolenia. Mówi się, że po burzy przychodzi cisza, prawda? Ale nie tylko jakaś cisza, mówimy o największym błogosławieństwie finansowym, które ma nadejść w Twoim życiu. Tak, mój synu, Bóg ma dla Ciebie coś wielkiego, błogosławieństwo tak wielkie, że nawet sobie nie wyobrażasz. Czy zastanawiałeś się, dlaczego przeszedłeś przez tyle prób, przez tyle nocy bezsenności, zastanawiając się, kiedy nadejdzie lepsze jutro? Wiem, że te pytania ciążą na sercu, często stawiamy czoła wyzwaniom, które wydają się nie mieć końca i zastanawiamy się, czy sytuacja się poprawi.
Ale chcę Ci powiedzieć, że Bóg ma cel w każdej z tych prób, rzadki i niesamowity cud, taki, o jakim słyszymy tylko w świadectwach innych. Wydarzy się to w Twoim życiu tak szybko, że możesz już poczuć zapach zwycięstwa w powietrzu. Bóg przygotowuje dla Ciebie coś nadzwyczajnego, widział Twoje łzy, słyszał Twoje modlitwy i dokładnie wie, czego potrzebujesz. I już wkrótce otworzy okna nieba i wyleje na Ciebie takie błogosławieństwo, że nie będziesz mógł go pomdrugeścić. W ciągu następnych 3 minut uzyskasz dostęp do wielkiego objawienia. Czasami, mój synu, próby, którym stawiamy czoła, są jak żyzne pole przygotowywane na wielkie żniwa. Trudności, przez które przeszedłeś, przygotowywały glebę Twojego serca, usuwając kamienie i wyrywając chwasty, aby ziarno Bożego błogosławieństwa mogło rosnąć i obficie owocować. A teraz żniwa są bliskie. Przyjmij te wielkie żniwa, które Bóg ma dla Ciebie. Modlę się, aby Twoja wiara nigdy nie zachwiała się, nawet gdy świat mówi, że to niemożliwe. Bóg mówi nam, że dla człowieka to niemożliwe, ale dla Boga wszystko jest możliwe. Czy w to wierzysz? Bo to z tą wiarą jesteś bliski otrzymania największego błogosławieństwa finansowego w swoim życiu. Moje serce płonie radością, wyobrażając sobie chwalebne rzeczy, które nadchodzą dla Ciebie. Więc podnieś głowę, bo Twoje finansowe odkupienie jest bliskie. Bóg jest gotów otworzyć okna niebios i wylać na Ciebie błogosławieństwo, którego nie będziesz miał miejsca, aby pomdrugeścić. Mój ukochany synu i moja ukochana córko, ja, Stwórca nieba i ziemi, ten, który zna najgłębsze zakamarki Twojej istoty, mam dziś dla Ciebie szczególne objawienie, jasne jak wody czystej rzeki. Twoja droga wkrótce zmieni się na zawsze. Znasz ten sen, który masz głęboko w sercu? To pragnienie, które wydaje się niemożliwe do spełnienia? Znam każde z nich, ja umieściłem te marzenia w Tobie, a teraz nadszedł czas, aby stały się rzeczywistością. To, co kiedyś wydawało się odległe, jest teraz w zasięgu ręki. Otwieram drzwi, których nikt nie może zamknąć, tworząc możliwości tam, gdzie wcześniej ich nie było. Synu, możesz się zastanawiać, jak to wszystko się wydarzy? Możesz myśleć, że nie masz zasobów, umiejętności ani odpowiednich znajomości. Ale mówię ci, zaufaj mi, jestem twoim dostawcą, twoim przewodnikiem, twoim wiernym przyjacielem.
Zaspokoję każdą Twoją potrzebę, wyposażę Cię i zabiorę Cię tam, gdzie nigdy sobie nie wyobrażałeś. Synu, przyjmij moje potężne działanie w swoim życiu. Mój ukochany synu, miej szeroko otwarte oczy, nie tylko fizyczne, ale przede wszystkim duchowe, bo już działam cuda wokół Ciebie. Synu, znaki są jasne, dowody są niepodważalne i są dla Ciebie. Zachowaj ten filmik, mój synu, moja córko, gdyż będzie on Twoim osobistym świadectwem niezliczonych błogosławieństw, które nadejdą. Błogosławieństw, które wydarzą się w rekordowym czasie, w mniej niż 3 godziny po tym, jak usłyszysz mój głos. Ukochany synu, ukochana córko, wzywam Cię, abyś mi zaufał całym sercem. Nie patrz na okoliczności, nie pozwól się zniechęcić burzom. Ja jestem Twoim schronieniem, Twoją twierdzą, Twoją niezachwianą skałą. We mnie znajdziesz bezpieczeństwo, pokój i nadzieję. Nie bój się, bo jestem przy Tobie, nie zniechęcaj się, bo jestem Twoim mocnym i potężnym Bogiem. Okoliczności wokół Ciebie mogą wydawać się niezmienne, ale ja jestem Bogiem, który zmienia historię, który przekształca przeznaczenia i który czyni wszystko nowe. Znam każdy szczegół Twojego życia, każdą walkę, każde wyzwanie i pracuję na Twoją korzyść. Możesz być skłonny do wątpienia, bo Twoja droga była długa i trudna. Ale nie daj się ponieść szeptom strachu. Jestem Bogiem niemożliwego, który tworzy drogę na pustyni dla Twojej przyszłości, ozdobioną najpiękniejszymi błogosławieństwami, które już zaczęły być tkane w niebie i które są wylewane na Twoje życie. Synu, przyjmij ten wylew błogosławieństw na swoje życie. Mój ukochany synu, pamiętasz historię o cudach, które słyszałeś? Niewidomi, którzy odzyskali wzrok, paralitycy, którzy zaczęli chodzić, zmarli, którzy zostali wskrzeszeni. Te cuda nie są tylko historiami z przeszłości. Jestem tym samym Bogiem wczoraj, dziś i na zawsze. To, co uczyniłem w przeszłości, nadal czynię dziś. Jestem gotów dokonać cudów w Twoim życiu. Teraz, mój synu, moja córko, powstań, wstań z oczekiwaniem i bądź otoczony moją łaską.
To jest moment, aby zobaczyć odpowiedzi na Twoje modlitwy i spełnienie Twoich marzeń. Zmiana nadeszła, skomentuj, wierzę i ufam. Synu, córko, to nie przypadek, że znalazłeś ten filmik. Wiem dokładnie, co musisz dziś usłyszeć i dlatego tu jesteś. Mówię bezpośrednio do Twojego serca, ponieważ mam coś ważnego do powiedzenia. Słuchaj uważnie, ponieważ te słowa są dla Ciebie. Może nosiłeś ciężki ciężar, zmagałeś się z wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania. Synu, niepewność co do przyszłości, codzienne troski, wewnętrzne bitwy, wszystko to może wydawać się przytłaczające. Ale jestem tu, aby przypomnieć Ci, że nie jesteś sam, jestem przy Tobie, gotów ulżyć temu ciężarowi i przynieść jasność i pokój Twojemu sercu. Ja, Pan Zastępów, przemówiłem i to się spełni w Twoim życiu. Wzmocnij się w wierze i w przekonaniu, że najlepsze dopiero przed Tobą. Przygotuj się na świadectwo cudu, ponieważ to, co nadchodzi, przekroczy Twoje oczekiwania. Przyjmij tę wiadomość z oczekiwaniem i radością. Wiara jest kluczem otwierającym drzwi do niemożliwego. Kiedy wierzysz, nawet bez widzenia, pozwalasz mojej mocy działać w Twoim życiu. Pamiętasz, mój synu, Abrahama, który uwierzył w moje obietnice, nawet gdy wszystko wydawało się przeciwnie? Albo Mojżesza, który zaufał mi, aby otworzyć Morze Czerwone? Te przykłady nie są tylko starożytnymi historiami, są świadectwami tego, co mogę uczynić, gdy mi ufasz całym sercem. Wiem, że czasami trudno jest utrzymać wiarę, okoliczności mogą być zniechęcające, a strach może próbować cię sparaliżować. Ale mówię ci, nie pozwól, aby strach zapanował. Jestem większy niż jakikolwiek problem, który możesz napotkać. Synu, jestem Bogiem niemożliwego i nic nie jest dla mnie zbyt trudne. Przyjmij tę łaskę dziś, przynoszę trzy przypowieści, trzy cenne lekcje, które, jeśli weźmiesz je na poważnie, otworzą drzwi do prosperity w Twoim życiu w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Ukochany synu, słuchaj uważnie, bo poprzez tę historię objawiam święte sekrety dla waszego wzrostu i radości. Ostatnia jest najbardziej uderzająca.
W pierwszej przypowieści chcę, abyś wyobraził sobie rolnika, który wyszedł siać swoje nasiona. Bierze nasiona i zaczyna je rozrzucać po polu. Niektóre nasiona padają na ścieżkę, a ptaki szybko je widzą i zjadają. To reprezentuje ludzi, którzy słyszą moje słowo, ale go nie rozumieją. Wróg, jak ptaki, przychodzi i kradnie słowo z ich serc, zanim zdąży zakorzenić się. Słyszą, ale wiadomość nie ma wpływu na ich życie. Następnie niektóre nasiona padają na skaliste podłoże, gdzie jest cienka warstwa gleby nad kamieniami. Nasiona szybko kiełkują, ale gdy pojawia się słońce, rośliny palą się i usychają, ponieważ nie mają głębokich korzeni. To reprezentuje ludzi, którzy z radością przyjmują moje słowo, ale nie mają głębokości duchowej. Gdy pojawiają się trudności, szybko rezygnują, a słowo nie zakorzenia się głęboko w ich sercach. Inne nasiona padają między ciernie, a rośliny rosną, ale ciernie je duszą. To reprezentuje ludzi, którzy słyszą moje słowo, ale troski życia, uwodzenie bogactw i pragnienia innych rzeczy wchodzą w ich serca i duszą słowo. Stają się nieowocni, ponieważ światowe rozproszenia zajmują miejsce mojej wiadomości. Synu, gdy mamy tego rodzaju serce, Słowo Boże rośnie w nas i przynosi obfite owoce. Przyjmij te obfite owoce, które Bóg teraz produkuje. Przed drugą przypowieścią Pan chce cię uwolnić od tego, co zabiera ci pokój. Tak, mój synu i moja córko, Bóg jest gotowy działać potężnie w twoim życiu i przynieść ci to, czego tak bardzo potrzebujesz. Wiem, że często czujesz się przytłoczony, obciążony troskami, lękami i wieloma innymi rzeczami, które zdają się miażdżyć twoją duszę. Ale dziś jest dzień, abyś uwolnił się od tych kajdan. Bóg cię głęboko kocha i pragnie, abyś żył w pełni, w pokoju i radości. On nie chce widzieć cię uwięzionego przez te kajdany, które wróg nałożył na twoje życie. Wróg już nie ma siły nad twoim życiem, ponieważ Jezus Chrystus zwyciężył na krzyżu. Zwycięstwo jest twoje. Wróg próbuje ukraść twój pokój, zniszczyć twoje marzenia i zabić twoją nadzieję. Ale Jezus przyszedł, aby dać ci obfite życie, pełne celu i radości.
Nie musisz nosić tych ciężarów sam. W Ewangelii Mateusza, rozdział 11, wersety 28 do 30, Jezus zaprasza nas: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla waszych dusz. Bo moje jarzmo jest miłe, a moje brzemię lekkie. Bóg zaprasza cię, abyś oddał Mu wszystkie swoje troski, wszystkie swoje lęki, wszystko, co zabiera ci pokój. Synu, przyjmij ten pokój od Ojca, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Wróg próbuje cię przekonać, że jesteś sam w tej walce. Ale to kłamstwo. Bóg jest zawsze z tobą. Obiecał w liście do Hebrajczyków 13:5: nigdy cię nie opuszczę, ani cię nie porzucę. Nieważne jak trudna jest sytuacja, Bóg jest przy tobie, gotów ci pomóc, podtrzymać i wzmocnić. Czas się podnieść i ogłosić zwycięstwo, które Jezus już dla ciebie zdobył. Synu, bądź częścią tej społeczności boskich wiadomości. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadamiający, abyś zawsze, gdy Bóg ma do ciebie skierowaną wiadomość, został powiadomiony z pierwszej ręki. Nie zapomnij podzielić się z 10 osobami, które kochasz całym sercem. Synu, spójrz, teraz na twoim ekranie pojawiają się dwa filmy, są jak okna na cud nowe i to, czego potrzebujesz. Kliknij już teraz, poczekam na ciebie po drugiej stronie. Niech cię Bóg błogosławi dzisiaj i zawsze.